Bardzo serdecznie Państwa witam na wspólnej konferencji prasowej pani premier Beaty Szydło i ministra zdrowia pana Konstantego Radziwiłła. Jako pierwsza głos zabierze pani premier. Bardzo prosimy.
Dzień dobry Państwu. Właśnie zakończyłam rozmowę z panem ministrem Konstantym Radziwiłłem. Rozmawialiśmy o sytuacji w Centrum Zdrowia Dziecka. Pan minister będzie za chwilę uczestniczył w posiedzeniu Komisji Sejmowej Komisji Zdrowia. Będzie również mówił o tym, jaka jest sytuacja. Chciałam Państwu powiedzieć, że od początku trwającego tego protestu oczekiwałam, że będziemy dążyli do jego zakończenia, że przede wszystkim musimy mieć na względzie dobro pacjentów, bo Centrum Zdrowia Dziecka to jest miejsce szczególne. Leczone są tam dzieci, ale to jest miejsce przede wszystkim nadziei dla wielu rodziców na to, że ich dzieci, chore dzieci znajdą tam pomoc i że będą przede wszystkim bezpieczne. Wszystkie nasze działania zmierzają właśnie w tym kierunku. Pan minister poinformował mnie, jak wygląda w tej chwili sytuacja w Centrum Zdrowia Dziecka. Ja wiem, że panie pielęgniarki strajkujące również mają przede wszystkim na względzie dobro małych pacjentów. Mają prawo do strajku, mają prawo do wyrażania swoich opinii, ale sądzę, że tak jak my dążą przede wszystkim do tego, ażeby znaleźć porozumienie. Wiem też, że ze strony dyrekcji Centrum Zdrowia Dziecka były składane daleko idące propozycje. Teraz jest kwestia nawiązania dialogu i porozumienia się. I w tym kierunku będziemy również prowadzili dialog w celu zachęcenia do tego, żeby to porozumienie zostało podpisane. Ja chcę też Państwu bardzo wyraźnie powiedzieć i podkreślić, że wszystkie zobowiązania, które podjęli nasi poprzednicy w kampanii wyborczej, będziemy realizować. I pan minister zdrowia dołoży wszelkich starań, żeby te zobowiązania zostały zrealizowane, choć nie ukrywamy, że te obietnice, te deklaracje, które przez naszych poprzedników zostały złożone, oceniamy jako deklaracje, które wykraczały poza możliwości finansowe budżetu państwa. Mimo to dotrzymamy tych zobowiązań. Bezwzględnie też dla nas rzeczą istotną jest wprowadzenie zmian systemowych w ochronie zdrowia, nad czym również pracuje w tej chwili ministerstwo i bardzo zaawansowane prace zmierzają ku temu, byśmy mogli rozwiązać również problem tych wszystkich pracowników służby zdrowia, w tym przede wszystkim pań pielęgniarek, które mają prawo do godnych zarobków. To jest nasz cel.
Ale szanowni Państwo, potrzebujemy też czasu na to, ażeby te rozwiązania mogły być wprowadzone i abyśmy mogli wprowadzić takie zmiany, które rzeczywiście wyjdą naprzeciw oczekiwaniom pracownikom służby zdrowia, rzeczywiście będą zabezpieczały pacjentów i sprawią, że system służby ochrony zdrowia w Polsce będzie funkcjonował przede wszystkim w taki sposób, aby wszyscy pacjenci w Polsce mogli czuć się bezpiecznie, otrzymywali tę pomoc, którą oczekują, na którą oczekują i też, żeby budżet państwa był w stanie poradzić sobie z tymi wszystkimi wyzwaniami. To jest cel, do którego dążymy. Ale dzisiaj mamy konkretną sytuację w Centrum Zdrowia Dziecka, które jest również w trudnej sytuacji finansowej. Muszę powiedzieć, że od początku funkcjonowania rządu pan minister zaczął naprawiać tę sytuację, która została przez poprzedników pozostawiona. Zostały przeznaczone środki finansowe na pomoc Centrum Zdrowia Dziecka. Zdajemy sobie z tego sprawę, że w tej chwili przede wszystkim oczekiwania płacowe pań pielęgniarek są oczekiwaniami, do których, jak powiedziałam, mają one prawo i które powinny być wypełnione, powinny być spełnione. Ale musi być przede wszystkim w tej chwili jasna, postawiona deklaracja ze strony wszystkich stron, że najważniejsze jest zdrowie pacjenta. Najważniejsi są mali pacjenci, którzy dzisiaj potrzebują pomocy. Dlatego mam nadzieję, że dojdzie do porozumienia, że ten dialog, który się rozpoczął, zakończy się sukcesem i że przede wszystkim będziemy mogli w spokoju rozpocząć te zmiany systemowe, o których wcześniej Państwu wspomniałam. Zobowiązałam pana ministra, ażeby tak jak do tej pory ministerstwo monitorowało sytuację w Centrum Zdrowia Dziecka. Pan minister zaraz powie Państwu również o tym, jakie zostały kroki przez ministerstwo podjęte i wierzę w to głęboko, że ta sytuacja zostanie przede wszystkim uspokojona. Jeszcze raz powtórzmy, przede wszystkim najważniejsze jest dzisiaj zdrowie dzieci, zdrowie pacjentów, którzy w Centrum Zdrowia Dziecka przebywają. Szanując prawo pań pielęgniarek do protestu i jeszcze raz chcę podkreślić bardzo mocno, że mają one prawo i mają prawo oczekiwać tego, że będą godnie zarabiać. Wykonują ciężką pracę, pracę niezwykle odpowiedzialną, pracę, która wymaga rzeczywiście ogromnego poświęcenia. Dotyczy to wszystkich pielęgniarek, które pracują w Polsce i musimy znaleźć rozwiązania, które rozwiążą również ten palący problem, czyli Godnych zarobków w tym zawodzie. Ale dzisiaj myślmy przede wszystkim, jak to zrobić, jak ten dialog poprowadzić, żeby zakończył się on protest jak najszybciej i przede wszystkim, żeby bezpieczni byli mali pacjenci. Tego oczekuję od pana ministra Radziwiłła. Dziękuję bardzo.
Dziękujemy pani premier. Bardzo prosimy pana ministra o zabranie głosu.
Dzień dobry Państwu. Centrum Zdrowia Dziecka to szczególne miejsce, miejsce, w którym, tak jak pani premier powiedziała, leczy się najciężej chore dzieci. To jest opieka wyjątkowo specjalistyczna. Dzieci z nowotworami, z białaczkami, z lekooporną padaczką, z sepsą, z chorobami, które już samą swoją nazwą budzą dreszcz. Dlatego, mimo że problem jest, można powiedzieć, lokalny, właśnie tylko w tym szpitalu, to jednak od samego początku Ministerstwo Zdrowia monitoruje i jest aktywne, wspierając obie strony w tym, aby doszły do porozumienia. Spór zbiorowy z 2014 roku, który został odnowiony kilka dni temu, był od początku przedmiotem najwyższego zainteresowania z mojej strony i od samego początku przez wszystkie dni na miejscu byli obecni przedstawiciele Ministerstwa Zdrowia. Zapewniliśmy fachowych, profesjonalnych mediatorów, którzy wspierali możliwość dogadania się między Związkiem Zawodowym Pielęgniarek i Położnych oraz dyrekcją. Niestety do tego porozumienia, mimo że w niedzielę wydawało się, że jest już bardzo blisko, do podpisania tego porozumienia nie doszło. Dlatego zdecydowałem dzisiaj, że już nie przez pośredników i nie przez media, tylko osobiście porozmawiam z paniami pielęgniarkami. Dlatego byłem w Centrum Zdrowia Dziecka, spotkałem się z kilkusetosobową grupą pań pielęgniarek, które strajkują w pomieszczeniu, które jest salą wykładową, duża sala w Centrum Zdrowia Dziecka. I myślę, że to była dobra rozmowa, dwugodzinna rozmowa, w której najpierw panie pielęgniarki przedstawiły swoje oczekiwania, swoje problemy, swoje pomysły na rozwiązania, nie tylko, i to bardzo mocno podkreślam, rozwiązanie problemów lokalnych czy w samym szpitalu, ale także systemowych problemów. I ja ze swojej strony, rozmawiając z paniami pielęgniarkami, zapewniłem, że widzę, powiedziałbym, dwutorowość tego, co tam się dzieje. Jedno to jest kwestia zbiorowego sporu, który się tam toczy zgodnie z przepisami prawa. Panie pielęgniarki, o czym pani premier już wspomniała, mają prawo do tego, aby sięgać także po takie rozwiązanie, jakim jest strajk, chociaż trzeba też powiedzieć, że strajk, który nie naraża tych małych, żeby nie powiedzieć czasem maleńkich, bardzo słabych, kruchych pacjentów, którzy przebywają w Centrum Zdrowia Dziecka. Skupiliśmy się w związku z tym też na zabezpieczeniu tych pacjentów i cały szereg działań, które podejmowało Ministerstwo Zdrowia w ciągu tego czasu, aż do przed chwilą, kiedy jeszcze załatwiałem konkretnie leczenie konkretnemu dziecku, jest skupionych na tym, aby żadne dziecko nie zostało poszkodowane w wyniku tego strajku. Ale wracając do mojej rozmowy z paniami pielęgniarkami, to zapewniłem je, że z jednej strony będziemy ze wszystkich sił wspierać możliwość porozumienia się na miejscu i tutaj zadeklarowałem, że na miejscu w centrum będzie obecny stale przedstawiciel ministra zdrowia, a w każdym momencie, kiedy to będzie wolą stron, bądź też wynikało będzie z potrzeby, to także przedstawiciel kierownictwa Ministerstwa Zdrowia będzie towarzyszył tym rozmowom. Zaproponowałem również, żeby te rozmowy, jeżeli byłaby taka wola, toczyły się nie w samym Centrum Zdrowia Dziecka, tylko na przykład w Centrum Dialogu Społecznego, które jest, można powiedzieć, takim tradycyjnym miejscem dogadywania się w trudnych sprawach. Panie pielęgniarki, mam wrażenie, przyjęły to ze zrozumieniem. W tej chwili rozmawiają na temat dalszych losów protestu. Ja zaapelowałem, aby te rozmowy dalsze, jeśli to tylko możliwe, toczyły się nie w atmosferze strajku, tylko zawieszenia strajku i o to prosiłem panie pielęgniarki. Jednocześnie również zaprosiłem organizację związkową z Centrum Zdrowia Dziecka do bezpośredniego już, a nie poprzez centrale ogólnokrajowe, uczestniczenia w pracach nad rozwiązaniami systemowymi w ochronie zdrowia dotyczącymi wynagrodzeń. Przypomnę, że toczy się w ramach sekcji branżowej Rady Dialogu Społecznego w Ministerstwie Zdrowia, toczą się prace, zaawansowane prace z udziałem związków zawodowych i związków pracodawców nad uregulowaniem całościowym kwestii wynagrodzeń w ochronie zdrowia, a także nad innymi problemami systemowymi. Tutaj podkreślałem i myślę, że też uzyskałem bardzo daleko idące zrozumienie pań pielęgniarek, że realizowana w sposób konsekwentny przez ostatnie 8 lat polityka komercjalizacji, a nawet prywatyzacji służby zdrowia nie służy szczególnie takim placówkom właśnie jak Centrum Zdrowia Dziecka i że musimy powrócić do odpowiedzialności, bezpośredniej odpowiedzialności państwa za służbę zdrowia, za dostarczenie każdemu obywatelowi tego, co wynika z jego potrzeb zdrowotnych. A w przypadku dzieci no to jest sprawa szczególnie, można powiedzieć, ostra. Panie pielęgniarki są zaproszone do tych prac dalszych, które rzutują w znacznym stopniu na sytuację Centrum Zdrowia Dziecka. Przypomnę, że centrum jest zadłużone na wysokości powyżej 335 milionów złotych, z czego około 30 milionów złotych to długi bezpośrednio wymagalne. Mam nadzieję, że odnowione spotkania między Związkiem Zawodowym Pielęgniarek i Położnych w Centrum Zdrowia Dziecka i dyrekcją doprowadzą już niebawem do jakiegoś przełomu w tych rozmowach. Jeszcze raz powtarzam, będziemy w tym obie strony wspierać. Jednocześnie mogę powiedzieć, no, jest też kilka dobrych wiadomości, jeżeli chodzi o perspektywę centrum. Centrum przez ostatnie lata, mimo miażdżącego dla jego sytuacji raportu w 2013 roku, nie było w zasadzie w jakiś konkretny sposób wspierane przez władze państwowe. Myśmy to uczynili już na początku roku, zasilając centrum 100-milionową pożyczką z Ministerstwa Skarbu Państwa, która pozwoliła po pierwsze zaopatrzyć, można powiedzieć, te najbardziej pilne potrzeby centrum. Jednocześnie taki drobiazg, ale drobiazg bardzo kosztowny, pozwala dokończyć ocieplanie budynków centrum, co pozwoli zaoszczędzić już być może w tym roku prawie 2 miliony złotych w ciągu roku, każdego następnego roku także. I to jest między innymi szansa dla ewentualnych środków, przynajmniej na częściowe zrealizowanie oczekiwań pań pielęgniarek. Jednocześnie, to już ostatnia rzecz, toczą się, jak Państwo zapewne wiedzą, w Ministerstwie Zdrowia i w Agencji Oceny Technologii Medycznych prace nad wyceną świadczeń zdrowotnych i ostatnio wzbudziła sporą dyskusję wycena świadczeń kardiologicznych, zwłaszcza kardiologii inwazyjnej, gdzie liczymy się z tym, że będą znaczące obniżki tych wycen, związane po prostu z tym, że koszty tych świadczeń w ostatnich latach bardzo znacznie się obniżyły, ale od razu chcę powiedzieć, że to jest dobra wiadomość także dla niektórych szpitali, szczególnie właśnie w zakresie procedur wysokospecjalistycznych w pediatrii i myślę, że już w ciągu kilku tygodni najbliższych będziemy mogli pokazać, jak rosną do góry wyceny właśnie świadczeń, które wykonuje Centrum Zdrowia Dziecka, co jest kolejną dobrą wiadomością dla perspektywy rozwoju tej placówki.